Elo, elo, cześć, siemanko, z tej strony Paganini, witam was w kolejnym siedemdziesiątym ósmym odcineczku ze sklepu na moim kanale. I witam was w, w poniedziałek, czyli w nowym początek tygodnia, nowe zadania, nowy tydzień, nowe mm, wszystko po prostu, bo rozpoczyna się nowy tydzień. Do szkoły niestety zostały trzy tygodnie, za równe trzy tygodnie rozpoczęcie roku szkolnego, więc kto się łączy ze mną w bólu, niech zostawi tutaj łapkę w górę pod tym filmem. No i tak jak już mówiłem na poprzednich odcinkach, dzisiaj będzie y, odcineczek z trybu okresowy, okresowego Zabawa na złomowisku, więc mam nadzieję, że odcineczek wam się spodoba. Ten i ten, co wleci gdzieś koło czternastej maksymalnie. No i jeśli odcineczek wam się spodoba, zapraszam do swojej subskrypcji, łapki w górę. No i to tyle z mojego początkowego gadania. Zapraszam was wszystkich serdecznie do oglądania. Zacznijmy naszą tradycję od wiadomości. A w wiadomościach mamy informację o trybie okresowym yy, Zabawa na złomowisku. Rozgrywany na Fortnite Creative World Cup. Wyrzucaj, wrzucajcie śmieci do spalacza, by zdobywać punkty dla swojej drużyny. Im większy śmieć, tym więcej punktów. I zobaczcie, czy udało nam się z- zdobyć miano największego śmiecia na trybie okresowym e, Zabawa na złomowisku, a to wszystko obczajcie przed godziną czternastą. Mamy informację o karnecie bojowym sezonu X, który jest do podarowania. Karnet bojowy sezonu dziesiątego jest już w grze i można go komuś podarować. Graj w sezonie dziesiątym, by zdobywać stroje, emotki, malowania i jeszcze więcej. I do tego mamy informację o dzisiejszym sklepie. Nowość, czas na funk. Nowy styl Komando Disco i malowanie promienne zero już w grze. I to tyle z wiadomości na dzień dzisiejszy, czyli dwunastego sierpnia. Przejdźmy do sklepu z przedmiotami. Tak się prezentuje dzisiejszy sklep z przedmiotami. W sklepie mamy zestaw Gorączka Fortowej Nocy, czyli mamy tak naprawdę nowy rok. Mamy nowy rok, bo mamy jeden, jedna rzecz, druga rzecz, trzecia rzecz i czwarta rzecz. To zacznijmy od pierwszej rzeczy z nowego roku. I mamy w nim Komando Disco, czyli dostał nowy styl. Dostał nowe szkła. I ten, <laughs> widzę, obciął się, to po pierwsze. Po drugie dostał jakiegoś innego fryzu. I zapuścił brodę. No nawet spoko ten styl. Dance oczywiście, ten też tak tu ma. No to jest prawie taki sam strój, nie? Tylko ma inną głowę. Mają inną głowę. No ale n-, bardzo fajny ten skin, polecam każdemu. Tylko nie wiem, czemu on się teraz pojawił, jak do końca roku jeszcze mamy parę miesięcy. Do tego mamy malowanie animowane promienne zero, czyli jak widzicie, to jest malowanie. Jak ktoś był na evencie z sezonu szóstego, to właśnie takie coś tam było, jak byliśmy w tym punkcie zerowym.
Takie właśnie malowanie było, więc tak, taka właśnie kolorystyka, to samo było, a malowanie bardzo spoko dla fanów tamtego eventu, jak najbardziej się nada. I mamy wczorajszy nowy skin, czyli balonowa bombarię, ma dwa style oczywiście, z, yy, z maską i bez maski, tak się prezentuje, jest bardzo fajnym stylem, skinem, no i polecam każdemu go kupić. Do tego mamy taki kilof, którego nie polecam kupić, bo jest nie warty swojej ceny, taki zwykły, pospolity, powinien być chyba za pięćset fałdolców. No i mamy balonowe bomby, yy, czyli takie malowanie wczorajsze, jedno chyba z fajniejszych malowań za trzysta fałdolców, tak się prezentuje, jest nawet spoko. I to był zestaw balonówka i wyróżnione przedmioty. Przejdźmy dzisiaj do przedmiotów dnia. Mamy Disco Kulec, czyli kilof od naszego pana Disco. Ale widzę, nie mieli dzisiaj pomysłu na sklep, bo zawsze jak było jakiś skin, to było zawsze w jednym zestawie, a tutaj wszystko tak porozkładane i ma-, miałem już trzy miejsca zajęte, nie? Ale tak się prezentuje kilof. Kilof jest akurat średni, tysiąc pięćset fałdolców, no mógłby być za tysiąc dwieście i jest bardzo średni i go akurat nie polecam kupywać. Mamy Diva Disco, czyli skina, który był nowy, był nowy na, mm, nowy, na ten nowy rok, w tym w Sylwestra. To jest nowy skin, jest fajny i chyba nawet lepszy od swojej męskiej wersji. Dlatego mamy szturmowca, czyli naszego Bambika. Tak się prezentuje i jak na takiego, to też takie jak komandosi. Jest nawet spoko. Mamy pozę typu T. No, proste. Mamy lotnię jonową, czyli jedną z najlepszych lotni za osiemset fałdolców. Tak się prezentuje i jest bardzo, ale to bardzo spoko. No i mamy taniec gorączka nocy. Tak się prezentuje. No i to tyle z dzisiejszego sklepu. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do subskrypcji, łapki w górę. No i to tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!